Dobry wieczór. Dzisiaj polsko, bo i Cyberpunk, i Gothic. Stało się. Microsoft sfinalizował przejęcie Activision Blizzard za kwotę około sześćdziesięciu dziewięciu miliardów dolarów. Dzięki temu stał się właścicielem marek takich jak Call of Duty czy Diablo. Tym razem już za błogosławieństwem brytyjskiego Urzędu Konkurencji i Rynków. Microsoft przypomina, że cele firmy to skupienie się na graczach i ogólny rozwój gamingu. Nie znamy konkretnych planów na przyszłość, ale szef marki Xbox sugeruje, że firma ma w zanadrzu parę pomysłów.
Over their tyrant's colossal
Doczekaliśmy się premiery Lords of the Fallen. Na ten tytuł czekało naprawdę sporo graczy, szczególnie fanów Souls-like'ów. Wobec tego i oczekiwania były naprawdę wysokie. Czy tytuł podołał? Jest dobrze, nie jest zachwycająco. Średnia ocen oscyluje wokół siedemdziesięciu pięciu procent zgodnie z danymi z serwisu OpenCritic. Noty wyższe niż pierwowzór, ale konkurencyjne Lies of P czy Wo Long Fallen Dynasty wypadły lepiej. Klasycznie trzeba samemu sprawdzić.
Wiesz, co masz robić.
Wykorzystanie S I przez twórców gier znowu zaskakuje, tym razem jednak pozytywnie. Mowa o Cyberpunku i postaci Viktora Vectora. W polskim dubbingu w podstawce głosu użyczył mu Miłogost Reczek, który zmarł w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. C D Projekt Red zdecydowało się zatrudnić Janusza Zadrę, by ten nagrał nowe linie dialogowe omawianego Ripperdoka. Następnie studio wykorzystało narzędzie Respeecher w celu zmiany barwy głosu, by upodobnić ją do Miłogosta Reczka. Warto zaznaczyć, że C D P zapytał o zgodę rodziny aktora i dzięki temu możemy usłyszeć głos Wiktora, który znamy z podstawki gry. Trzy dni temu zadebiutowała nowa odsłona Forzy Motorsport i w ciągu tych trzech dni gracze na Steamie zdążyli znacząco wyrazić swoje rozczarowanie tym tytułem. Na platformie pojawiło się ponad tysiąc sześćset ocen i zaledwie czterdzieści trzy procent z nich to opinie pozytywne. Do tego wszystkiego pik graczy to na tę chwilę jedynie cztery tysiące siedemset trzy osoby. Gracze narzekają na tragiczną sztuczną inteligencję, brak ciekawych wydarzeń i kiepski tryb kariery. Cóż, nie jest to na pewno dobry start dla produkcji Turn ten Studios.
Tylko o tobie.
Co się wyprawia z Pete'em?
Insomniac Games poinformowało w swoich mediach społecznościowych o starcie preloadu drugiej odsłony Marvel's Spider-Man. Już teraz możecie zacząć pobierać dane, by w dniu premiery nie musieć czekać na ociężałe serwery lub wnerwiać się na swojego dostawcę internetu. Przypomnijmy, że omawiany tytuł zadebiutuje już dwudziestego października na konsolach PlayStation pięć.
We've rebuilt the control system for the
Akcent drew... przepraszam, polskości na zakończenie. T H Q Nordic poinformowało, że zwiastuny Gothica i Gothica dwa na Nintendo Switch to nie do końca aktualna wersja gry. Twórcy przyznali, że nie wyrobili się z optymalizacją i kilkoma usprawnieniami na czas publikacji tych materiałów. Dlatego porównując wersję na YouTube z dostępną dla graczy Switchową edycją, możemy znaleźć dość spore różnice pod względem graficznym.
To samo ma tyczyć się drugiej odsłony. Twórcy poinformowali o tym w komentarzach pod trailerami. Dodatkowe opcje graficzne mają pojawić się w dwóch tytułach wraz z najbliższym patchem. To wszystko na dzisiaj. Życzę miłego weekendu.